Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich oglądających kanał Dobre Biuro, na którym omawiamy, jak można odzyskać swoje utracone uprawnienia do prowadzenia pojazdów w Niemczech. Z nami dzisiaj jest Tomek, nasz klient. Witam Cię, Tomku.
Witam.
Tomek jest naszym klientem, który właśnie niedawno odzyskał swoje prawo jazdy w Niemczech. Straciłeś, Tomku, za co dokładnie prawo jazdy?
Za ucieczkę z miejsca wypadku.
Jak szybko udało Ci się odzyskać prawo jazdy po rozpoczęciu działań w tej sprawie?
Czy jak się nie mylę, to gdzieś sześć siedem miesięcy.
I za którym razem przeszedłeś M P U pozytywnie?
Za pierwszym podejściem.
Gratuluję Ci jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Czy mógłbyś powiedzieć nam, jak to się stało, że zacząłeś współpracę z Dobre Biuro w celu odzyskania prawa jazdy?
Czy była taka sytuacja, że ogólnie przez cztery lata nie robiłem nic z tym, bo długo prawa jazdy nie miałem, ale aż w końcu waszą grupę Dobre Biuro znalazłem na internecie. Wyskakiwało mi na Facebooku i postanowiłem, że napiszę i nie żałuję tego, że napisałem, że zacząłem współpracę z wami.
Świetnie, miło mi to słyszeć. A co Ci się najbardziej podobało we współpracy z nami?
Czy na pewno pan psycholog był dobry, dał mi cały zestaw pytań, które będą mnie pytać na M P U i dzięki temu, że te wszystkie pytania przeczytałem, miałem z nim współpracę. Identyczne pytania miałem na M P U swoim. Bardzo dużo pomogły mi te pytania i jeszcze pani od terapii agresji. To też dużo mi dało właśnie do zdania M P U. Ten papier o tej pani, co znałem.
Czyli faktycznie przygotowywaliśmy Cię z tego, co Cię czekało później na M P U w praktyce.
Tak, tak, tak. Wszystko było idealnie przygotowane.
Dla naszych słuchaczy właśnie chcę powiedzieć, że wcale nie jest takie oczywiste właśnie, jakie pytania zostaną zadane na M P U, bo nie ma czegoś takiego jak stała lista pytań na M P U, które muszą paść. Każde badanie może wyglądać teoretycznie kompletnie inaczej, natomiast faktycznie właśnie my naszych doświadczeń wiemy, jakie wątki muszą być poruszone przez rzeczoznawcę, żeby zapoznał się dokładnie z tematem sprawy badanego.
To można powiedzieć, to było osiemdziesiąt procent z tego, bo ja miałem, wiedząc te pytania, ja wiedziałem, co mam odpowiadać. Może inaczej były sformułowane pytania od pana psychologa tam na M P U, ale ja wiedziałem, co mam odpowiadać. Pełnymi zdaniami i długie zdania. I naprawdę to było bardzo dobre.
Bardzo dobrze spasowało, tak miło mi to słyszeć. A jak odbierasz samo przygotowanie do M P U? Czy to było coś trudnego dla ciebie, czy przeciwnie, było to coś prostego i bez problemu?
Tu ogólnie nie miałem żadnych tam problemów. Przeraziły mnie te pytania, jak zobaczyłem ponad sześćdziesiąt stron, <laughs> ale było warto i wszystko poszło idealnie. Bez stresu, bez niczego, na spokojnie. Jeżeli na przykład potrzebowałem zmienić czas z psychologiem, to nie było żadnego problemu. Bardzo dobrze.
Powiedz mi proszę, czy musiałeś przed M P U wykazać jakieś dodatkowe badania, terapie, jakieś dowody, czy jak to było u ciebie?
Nie musiałem nic pokazywać, tylko się miałem lekarza, pytali się, czy jestem zdrowy i żadnych papierów nigdy do mnie nie potrzebowali, tylko pytali się, czy ktoś mnie przygotowywał do podejścia do M P U. No to powiedziałem, że tak, że firma Dobre Biuro i pani od agresji. To chciał papiery, wszystko zobaczyć i pokiwał głową, że dobrze.
Jak to odbierasz, że udało się przejść M P U pozytywnie bez wykazania żadnych dowodów poza samym przygotowaniem?
Czyli ogólnie jestem szczęśliwy, a moja kobieta jeszcze bardziej.
<laughs> że zdałem to M P U. Bałem się tego podejść pod to M P U, ale dzięki wam naprawdę było warto.
Wiele osób faktycznie boi się właśnie też samych dowodów przed M P U. Słyszą właśnie o tym, że to wymaga jakiejś często długiej terapii, abstynencji, nie wiadomo czego, wieloletnich jakichś przygotowań czy badań, ale właśnie nie w każdym przypadku tak jest i bardzo się cieszę na dzisiejszy wywiad, bo też jesteś właśnie żywym przykładem tego, że M P U można przejść też całkiem sprawnie, bez żadnych szczególnych dowodów, jeżeli faktycznie jest się dobrze przygotowany.
Tak jest.
A samo M P U, czy uważasz, że to badanie to jest faktycznie taki ciężki temat, jak niektórzy uważają, że to za pierwszym razem w ogóle się nie da przejść, trzeba swoje oblać, zanim się przejdzie pozytywnie?
Czy na początku też tak myślałem, bo tak słyszałem, tak samo tu mi znajomi mówili w Niemczech, że nie ma szans za pierwszym razem, za drugim też nie, może za trzecim albo czwartym. No ale współpracę z wami, gwarantowaliście mi, że za pierwszym razem zdał, poszło szybko i dobrze i zdałem za pierwszym razem. Dzięki wam. No nie oszukujmy się.
Co możesz dzisiaj robić dzięki prawie jazdy? Co się u ciebie zmieniło?
Jestem mobilny, czyli ogólnie pracuję, jestem budowlancem i potrzebuję jeździć, bo mam różne budowy, nie potrzebuję teraz kierowcy. Wsiadam sam w busa, biorę narzędzia i jadę. Tak samo do, do przedszkola zawieźć dziecko. Teraz auto normalnie wsiadam, zawożę dziecko do przedszkola, nie muszę iść na przykład dwa kilometry na nogach, albo kogoś prosić, żeby mnie zawiózł. Jestem mobilny i jest z tym dużo lżej.
Czy ma to u ciebie jakieś konkretne przełożenie na pieniądze, że możesz na przykład dzięki prawie jazdy więcej zarabiać albo trzymać jakąś lepszą pracę? Jak to u ciebie jest?
Mogę zdobyć do-, dodatek, że jestem kierowcą w swojej firmie. Pieniędzy za to, że kieruję autem, bo to jest czas i wszystko, tak?
I wcześniej tego nie było, tak?
Nie, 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 tego wcześniej nie było.
A możesz nam zdradzić, jakie to są mniej więcej pieniądze?
Trzy miesięcznie około stu dziewięćdziesięciu do dwustu euro więcej.
Biorąc pod uwagę, że prawo jazdy odzyskałeś do końca życia tak naprawdę, to w długim okresie czasu to też są konkretne pieniądze.
Tak, tak, oczywiście. Kiedyś tego nie było, a teraz to jest.
Tak jest. Plus do tego masz też pewność, stabilność pracy i pewnie dalszy rozwój zawodowy.
Tak, oczywiście, tak jest.
Czy mógłbyś komuś polecić naszą usługę, jeżeli byś poznał kogoś, kto by potrzebował właśnie przygotowania do M P U?
Wszystkim. Polecam wszystkim. Naprawdę szczerze polecam wszystkim. Jest bardzo dobre biuro. Dużo jest innych biur, że mówią na przykład, że a pomogą, pomogą, pomagają, ale z tego nie ma szału. A tu proszę, pierwsze podejście, wszystko zdane. I polecam wszystkim to biuro.
Dlaczego dokładnie mógłbyś polecić? Co dokładnie tutaj ci się najbardziej podobało?
Jest wszystko zorganizowane tutaj, wszystko. I psycholog, i tak samo jak mam jakiś problem miałem, to pisałem do ciebie, na wszystko mi odpisywałeś od razu, od razu wszystko mi informowałeś, co i jak, jak mam zrobić z papierami, pan psycholog tak samo, terminy, wszystko było ustalane, wszystko było idealne. Tak samo mówiłem, na przykład potrzebowałem przełożyć, e, na przykład swoją wizytę z panem psychologiem, na przykład na tydzień później, nie było żadnego problemu, gdzie nawet napisałem dwie godziny wcześniej, bo na przykład ktoś mi wypadł, powiedział, że nie ma żadnego problemu, spotkamy się za tydzień. Wszystko było idealnie.
Dziękuję ci bardzo za ten wywiad. Miło mi to wszystko słyszeć. Życzę ci w przyszłości dalszych sukcesów i wszystkiego dobrego.
Ja również dziękuję panu bardzo i tak samo dziękuję wszystkim z dobrego biura. I polecam jeszcze raz.
Pozdrawiam, cześć.
Pozdrawiam, cześć.
Dobre biuro, twoje marzenie na wyciągnięcie ręki. Nasza pomoc to droga do powrotu do wolności. Prawo jazdy albo zwrot pieniędzy, niezawodnie działamy. Dobre biuro, razem dążymy do twych celów. Celów.
Dobre biuro, razem dążymy do twych celów. Celów.
Poleciłbym wszystkim właśnie dobre biuro.
Dbają o interesy klienta, profesjonalizm po prostu. O.
Wszystko pomyślnie idzie, tak, jak najbardziej bym polecił.
Zasięgnąłem opinii od znajomych, stwierdzili, że po prostu dobre biuro jest naprawdę dobre. Tutaj jest naprawdę szybko. Dobre biuro, dobrze wybrałem i polecam każdemu.
Większość rzeczy załatwiacie to sami. Ja praktycznie nie muszę nic robić w tym wypadku. Jeśli chodzi o kontakt, to ja nawet nie muszę go szukać, tylko sami do mnie dzwonicie. Tak, w pełni mogę polecić każdemu, kto ma taki problem, mogę polecić wasze biuro w takich sprawach.
Problemy moje znikły i jestem bardzo zadowolony z przebiegu szkolenia. Oni umieją przekazać tą wiedzę w stu procentach, tak dobrze przygotowani do, do, do szkolenia. No nie muszę załatwiać żadnych formalności, żadnych papierów, yy, nic. Oni załatwiają już yy, wszystko.
Bez przygotowania e, dobrego biura, no nie miałbym szans. Ja już to wiem, nawet za dziesiątym, za pięćdziesiątym razem i pieniądze by poszły w błoto.
Dobre biuro się przystosowuje do tego wypadku, co człowiek ma i, się, i tylko to tym się zajmuje.
Opinie do dobrego biura są bardzo, bardzo adekwatne i praktycznie dziewięćdziesięcioprocentowe zdawalność. Tak się dowiedziałem od moich znajomych, którzy u was robili M P U. Dobre biuro, dlatego się nazywa dobre biuro.
Mega, mega ludzie, którzy niosą pomoc.
Jak nie korzystają z takiego biura jak ja, nie mają szans na przejście M P U, bo nie są świadomi tego, z czym się zmierzą. Ja, korzystając z dobrego biura, teraz wiem, z czym się mierzę. Dlatego polecałbym skorzystanie właśnie z dobrego biura.
To jest jedno z nielicznych biur, które przykłada e, bardzo wagę do tego, żeby uczestnik takiego przygotowania zdał to w stu procentach.